Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Słuchajcie, dzisiaj będzie haul zakupowy i haul zakupowy będzie z kilku sklepów. Byłam w Kauflandzie, byłam w Biedronce, byłam w sklepie takim warzywnym i byłam w sklepie mięsnym, więc będzie tu naprawdę taki miszmasz. To, co zapamiętałam, to Wam powiem ceny, to, co nie, no to trudno. I od czego, słuchajcie, zaczynamy? Zaczynamy od tego, że Wam pokażę, że w Biedronce kupiłam sobie taką bluzę. Taka bluza na zamek zapinana, w środku jest podszewka. Jaki ma kolor? Zaraz Wam powiem, czy jest bardziej granatowa niż Wy widzicie w obiektywie. Ma taki ładny niebieski, ciemny kolor. Także troszkę przekłamuje kamera. Tak, widzę, że przekłamuje, bo jest bardziej, jest taki ładny, naprawdę niebieski kolor. Były jeszcze w takim brudo-różowym, takim pudrowym, brudnym różu. I już Wam pomówię, ile ma pod pachami. A dlaczego Wam powiem? Dlatego, że są rozmiary takie, że to jest na przykład MK, a ja wiem, że noszę na pewno L-kę. Zazwyczaj noszę rozmiar 42, więc jest naprawdę, jeżeli ktoś tu ma, słuchajcie, to jest 63 pod pachami, a to jest rozmiar MK. Także L-ka i XL są jeszcze większe. Jak ktoś potrzebuje, bardzo fajna, ciepła. Tutaj taka obszyta, na dole też jest obszyty miś. Także jak ktoś ma ochotę, ja sobie wzięłam, żeby po prostu wychodzić z psem na spacer, a powiem Wam, że na działkę też mi się przyda. 55 zł. I mówię, jeżeli ktoś nosi duże rozmiary, to L-ka i XL na pewno będzie pasować, bo naprawdę są duże. Teraz tak, kupiłam, to będzie dzisiaj na obiad, 12,50 to są 4 takie filety z rybki. To jest rybka, już Wam mówię jaka. Tu jest 40 deko, kostka cięte z mintaja. Kostki cięte z mintaja, 4. Ja to po prostu posolę, dam troszkę masełka, dam trochę przyprawy do ryby i obok położę, tutaj mam też za tą samą cenę, powiem Wam, że jeszcze nie jadłam tego, także nie wiem jak smakuje. Zobaczymy pierwszy raz. I tu jest też filet z mintaja, tylko to jest filet z mintaja z pieczarkami jakimiś. I to położę obok i do tego mam, zostało mi jeszcze troszkę frytek takich mrożonych i położę frytki, do tego surówka z kiszonej kapusty i dzisiaj będziemy mieli to na obiad i podejrzewam, że chyba jeszcze na kolację nam zostanie. Dobra.
Teraz tak, dwa razy ser wędzony, to był w Biedronce, tylko nie pamiętam inny, bo wiem, że był taniej, jak się wzięło dwie sztuki, więc wzięłam dwa razy ser wędzony. Tutaj jest 15, 100, nie, 135 gram, patrzcie. Też była tańsza marchewka, nie wiem, chyba niecała złotówka. To wzięłam marchewkę. Po złotówce w Kauflandzie były kiwi, to wzięłam. Są twarde, ale jeszcze poleżą. W Kauflandzie była przeceniona śmietana 30, to wzięłam dwie po, tutaj jest po 3 zł jedna sztuka, to wzięłam dwie. Mleko było po 4,50 bez laktozy. Nie pamiętam, wzięłam też jajka ściółkowane, 10 sztuk Elka, no bo będą ciasta. Wzięłam też, ale to jest duży pęczek koperku, naprawdę duży, potrzebuję świeży koperek. Będzie na pewno śledź. O Jezu, śledź. I na pewno potrzebuję koperku też właśnie do surówki dużo, bo my lubimy. Nie wiem, ile dam. Serek typu włoskiego, też go bardzo lubię. Także jeden serek typu włoskiego. 2 złote princesa kokosowa, to będzie do ciasta. Prince Polo też myślę, że wykorzystam do ciasta, złoty 70. Prince Polo. Jeden harnaś dla mojego męża. Tak. Jedne to nie wiem, ile on kosztował, 2,50 czy 3,50. 2,50 chyba już nie ma. Jak się kupi jedno, to chyba jest bardzo dużo drożej. Ziemniaczki takie gotowane, to w razie W kupiłam. Często je kupuje Maria na kanale Maria Zaprasza, więc ja też je kupuję, bo są naprawdę fajne. Ryż preparowany, no zobaczę, co ja z tego wymyślę. Mozzarellę taką, nie wiem, ile kosztowała, więc nie będę wam mówić, bo nie pamiętam. Kapusta, wzięłam kiszoną, a dlaczego? Dlatego 4 zł, tu jest masa 520, po odsączeniu 400. Dlatego, że nie chcę swojej jeszcze kapusty otwierać, bo ona jest fajnie tam zrobiona w piwnicy. Otworzę ją dopiero w grudniu, jak będę potrzebować więcej kapusty, gdzie będę potrzebować na bigos, na farsze, to wtedy ją otworzę. A na razie po prostu będę potrzebować troszeczkę do ryby. I tutaj mam jeszcze trochę kapusty w słoiku, bo zanim wyniosłam to sobie do słoika, przełożyłam, to jeszcze troszkę może kapuśniaku zrobię. Dobra, teraz tak, taki śledź w sosie musztardowym wzięłam. Nie wiem, ile on kosztował. Wzięłam tylko troszeczkę pomidorków takich koktajlowych, bo to do przystrojenia będzie mi potrzebne. One kosztowały 27 zł za kilogram. Ale wzięłam tylko troszeczkę, tu jest 15 deko. Wzięłam jeden talerzyk, bo to oczywiście do zdjęć. On ma taki ładny niebieski kolor, taki pudrowy niebieski, pastelowy. Talerzyk kosztował 7 zł.
Tak. Byłam właśnie, o i teraz właśnie nie mam ten, bo byłam po śledzie w tym, jak to się nazywa, w sklepie rybnym i wyobraźcie sobie, że w te mlecz ze śledzia był, a ikry nie ma już od miesiąca czasu. Nie ma. A szkoda, bo bym wzięła. Także wzięłam śledzie, bo będą. W sklepie mięsnym wzięłam do spróbowania. To są takie małe kiełbaski, kabanosy z jelenia i z dzika. Do spróbowania wzięłam jedno opakowanie, to żeśmy nigdy nie mieli. I wzięłam salceson. Zwykły salceson, my lubimy. Mamy ten chlebek z cebulką, który robiłam, jest pyszny. Nie wiem, muszę wam pokazać. Przepis jest u mnie na kanale. Pyszny chlebek z cebulką i do tego będzie, patrzcie, i do tego będzie salceson. Jest jak on pachnie ładnie i do tego salcesonik. Pycha. Także będzie chlebek z salcesonem. Ten cebulowy, fajny. Salceson u nas ten kosztował 32 zł za kilogram. Tutaj jest około 3, nie, niecałe chyba 30 deko. Wzięłam dwa pomarańcze, bo pomarańcze były po 6 zł za kilogram. I już wam mówię, jeżeli ktoś nie wie, bo dużo nowych widzów przybywa, jeżeli pomarańcze weźmiecie z taką dziurką, widzicie, z takim kwiatuszkiem jakby, nie po tej stronie, co jest łodyżka, tylko po tej drugiej. O, ja też wiem. To te pomarańcze nie będą miały w środku pestki. Na 99% nie będą miały w środku pestki. Ani jednej, a ja takie właśnie pomarańcze lubię, bo nie lubię tymi pestkami pluć. Więc wzięłam dwa pomarańcze, wzięłam dwie papryki, dwie czerwone, to do surówki można dołożyć, do zupy, ten, jak to się nazywa, do kapuśniaku też mogę dołożyć. Majcia lubi też nasza pojeść. I tak, zielona papryka była po 8 zł za kilogram i czerwona też była po 8 zł za kilogram, ale wzięłam tylko po dwie. Także tutaj nie ma kilograma. Worki do śmieci za 4,50 50 litrów. Tak. Później wzięłam dwa razy serek, bo ja bardzo lubię serki sobie rano na śniadanie zjeść z otrębami. Jeden serek i otręby do tego tylko i nic więcej. Tak. Buratę wzięłam, to będzie na kanapki. Burata, do tego suszone pomidory, a pycha. Także będzie to suszone pomidory, burata i taka wędlinka fajna. Wzięłam, bo była przeceniona ćwiartka tymiaskaczki po 13 zł. Normalnie ona kosztowała 20 zł 28 groszy. Ja za nią zapłaciłam 13 zł. I to pójdzie do zupy, słuchajcie, najprawdopodobniej. Skrzydełka z kurczaka. Skrzydełka z kurczaka będę robić w piekarniku. Będzie na pewno przepis.
I wzięłam w sklepie takim warzywnym. Wzięłam trochę tej cebuli szalotki. Pewnie źle wypowiedziałam. Taki ona była, już wam mówię, po 8,50 za kilogram. No tutaj nie ma, tu jest troszeczkę. I wzięłam 4 pomidory malinowe. I pomidory malinowe były po, już wam mówię, 16 zł za kilogram. Tak. I dla Majuni byłam jeszcze w aptece. W aptece kupiłam psu na zgagę. Pytałam się weterynarza, można? Ja po prostu, jeżeli nasz pies ma zgagę, daję troszeczkę, po prostu taką strzykawkę. No to tam się mieści taka niecała łyżka stołowa, o, jak nasz pies ma zgagę. I to działa. A że ona już jest staruszka, to ma. I słuchajcie, i to by było na tyle. Także do zobaczenia w następnym filmiku. Na pewno będziemy gotować. Miłego dnia Wam życzę. Pa, pa!